Halo, halo, moi drodzy, witam was w świątecznym vlogu, a ja wybieram się już do Polski. A gdzie jestem? Holiday Blue Plaza. To jeden z najtańszych oficjalnie parkingów przy lotnisku w Dublinie. Znajduje się blisko terminali. Jest okolice Swords, część dłuższego kompleksu parkingowego obsługiwana przez operatora lotniska. Jest szczególnie popularny do dłuższych pobytów. Cenowo to wygląda osiem pięćdziesiąt do piętnastu euro za dobę. Udajemy się, jest to vlog przedświąteczny, udajemy się do Polski. Mój drogi widzu, cieszę się, że jesteś ze mną. A lecimy linią Ryanair. Jest to linia irlandzka, jest to oczywiście tani przewoźnik. Jest to jeden z największych i najbardziej rozpoznawalnych na świecie. Działa Ryanair głównie działa w Europie, oferuje setki połączeń między miastami, zła-, zwłaszcza krótkodystansowe z Irlandii do Polski, do Hiszpanii, do Włoch, do Niemiec. <laughs> Dlaczego bilety są takie tanie? Hmm, już wam miałem program, zapraszam do wcześniejszych vlogów na temat Ryanair. Ryanair stosuje model ultra low cost, czyli bardzo niskie ceny, które polegają przede wszystkim na niskim cenniku bazowym. Bilety potrafią kosztować naprawdę niewiele, a nawet do kilkuset euro. Jeśli kupisz je dłuższym, z dłuższym wyprzedzeniem, możesz je otrzymać taniej. Dodatkowo z opłatami wszystko, co jest konieczne nam. Lot mi mija dobrze. Jest tu szybki obsługa. Ryanair często ląduje z mniejsz-, na mniejszych lotniskach. To oczywiście jest trudniejszy dostęp, a my udajemy się. Lot tani był do Poznania. Niskie ceny to właśnie jest atut Ryanaira i szybka rezerwacja. Duża siatka połączeń w trasie między Europą. Mój drogi widzu, tu pozdrawiam Was. Jesteśmy na Wigilii z moją rodziną. dwudziestego czwartego grudnia mamy, a ja jestem oczywiście na Mazurach tutaj. Prezent dostał mój brat cioteczny.
Cieszę się, że mogłem się wybrać w tegoroczne święta i spędzić je w Polsce, bo już naprawdę dwa lata nie byłem. Ta podróż minęła mi sympatyczna. Oczywiście zaczynam od, od Mazur, a potem ruszamy na Bałtyk, czyli moje ulubione miasto Polski Północnej, czyli Gdańsk. A tu jest nasz, mojego brata Jack. Jesteśmy w Mrągowie u mojej mamy na święta. Dzisiaj jest pierwszy dzień świąt, dwudziestego piątego grudnia. A tutaj oczywiście będziemy jeść kaczkogęś, gęś w sumie. Cena jej była dosyć duża, bo dwieście dwadzieścia złotych mój brat przywiózł. Zaraz będziemy konsumować. Witam Was drugiego dnia. Tak pokrótce chciałbym Wam powiedzieć. dwudziestego siódmego grudnia, co robiłem w Polsce, to odwiedziłem swojego kolegę w Kartuzach. A teraz oczywiście, gdzie udaję się do Gdańska. Miasto wolności handlu, jakby to powiedzieć. No tu z Kartuz wyjeżdżamy autobusem. Autobus mnie kosztował trzynaście złotych. Podróż w okolicach trzydziestu pięciu kilometrów, jak się nie mylę. Kaczkogęś była pyszna, naprawdę. Gęś, gęsina jest cudowna. Trzeba sposób znaleźć na jej upieczenie. Widzicie, że autobus jest pusty, bo z tego względu, że dopiero wyjeżdżamy, będziemy jechać na Żukowo. Jak oczywiście znajdujemy się na Kaszubach. Moja drogo widownio, mam nadzieję, że Wam święta minęły dobrze, a ja podjadam sobie czekoladki tutaj. Moje ulubione ptasie mleczko, prezenty świąteczne. A z ogółem pokażę Wam, jakie prezenty dostałem później, ale to pokażę później, żeby Was zachęcić do oglądania. Kartuzy, Polska jest piękna, naprawdę lubię Kaszuby. No widzicie tutaj, śniegu nie mamy, dwudziestego siódmego grudnia, a udajemy się do mojego miasta, w którym mieszkałem siedem lat, Gdańsk. Uwielbiam to miasto. Miasto, które ma duszę. Od ponad tysiąca lat było oknem Polski na świat. Leży na skrzyżowaniu szlaków handlowych. Należało do Hanzy i był jednym z najbogatszych miast Europy. Były czasy świetności Gdańska. Mm. Już jesteśmy w Gdańsku.
Dostałem moje prezenty, to były oczywiście od dziewczyny dostałem słuchawki. Ja szczególnie tam rozdałem prezenty gotówkowe takie. Dziewczyna się ucieszyła też, a ja też ucieszyłem. Słuchawki od dziewczyny. Od mamy też dostałem pieniądze, pięćset złotych. I oczywiście czekoladki, słodycze, termos. Od brata skórzany portfel. Z tego się bardzo cieszę. Dużo rzeczy, słodyczy oczywiście. <laughs> Nie ma jak rodzinnie. Święta to czas rodzinny i jest to najważniejszy czas, żeby spędzić z rodziną. A my już zjeżdżamy tutaj. Udamy się oczywiście na Bramę Gdańska, Bramę Wyżynną, ale to jeszcze chwilę. Zaraz będziemy koło forum. Zjeżdżamy tu Anny Jag- Jagiellonki. Forum, centrum pamiętam, kiedy było otwarte. Przed pandemią jeszcze było otwarte. A samochód, tak jak wam wspominałem, w parkingu zostawiłem. Cena mnie zaskoczyła, bo zapłaciłem za cztery dni trzydzieści euro tylko. Bardzo polecam, jak jesteście tutaj w Dublinie, gdzieś jedziecie, oddalone osiem kilometrów od lotniska głównego w Dublinie. Później możemy się udać autobusem czterdzieści jeden. To tak mój tip, który wam chciałem sprzedać, świąteczny. Niesamowicie dobrze czuję się w Polsce. Dobrze, że ta pogoda, jeszcze tylko Wigilia była, tam raz minus dziesięć mieliśmy na Mazurach, a na Mazurach byłem oczywiście w Mrągowie. Wigilię spędziliśmy. Udajemy się tu do Bramy Wyżynnej, symbolicznym punktem oczywiście tutaj na Gdańskiej Starówce. Wysoka brama, Złota Brama. Zaraz obok znajdujemy się Złota Brama ozdobiona łańcuszkami. Jarmark już oczywiście się zbiera. Widzicie tutaj, że po jarmarku wiele nie zostało. dwudziestego siódmego grudnia po prostu minęło. Piękna ta brama, grajka. Zawsze można tu spotkać. Nie miałem przyjemności być na jarmarku, bo po prostu przyjechałem do Polski dwudziestego czwartego grudnia i tak zleciało. Przyleciałem do Poznania. Bilety, tak jak wspominałem, Ryanair oferuje dobre ceny, były tanie, sześćdziesiąt pięć euro. Nie z wyprzedzeniem tak nie robiłem, po prostu dziesięć dni przed wylotem zabukowałem bilet. Cena była taka.
Mm, jesteśmy tu w sumie w sercu Gdańska. Ulica Długa, Długi Targ. Jest to reprezentacyjna ulica, gdzie miesz- mieszkali najbogatsi kupcy, jak wracając do historii. W samym centrum stoi fontanna Neptuna, to tam dalej się udamy. Symbol miasta, Neptun, Neptun e, rzymski, bóg mórz. Nie jest tu przypadkowe, Gdańsk żył z morza i handlu i statków. Oczywiście miał połączenie Morze Bałtyckie, dlatego żył z morza, z handlu i statków. Według legendy Neptun, zirytowany chciwością mieszkańców, uderzył trójzębem. Tak głosi historia. Tak jak wspomnę, wodę rozbił momenty i drobne płatki. To miasto powstało słynne gdańskie złoto, czyli niewielkie. Tu obok właśnie znajduje się dwór Artusa, miejsce spotkań elit. A tu jeszcze rzućcie okiem na ceny, możecie sobie przybliżyć, jakie są ceny na Starówce w restauracjach. Bogato rozwinięta gastronomia. Tutaj znajdziemy kuchnię gruzińską, rosyjską, różnych krajów. Oczywiście włoska, napolitańska pizza. Widzimy tutaj dwór Artusa, miejsce spotkań, oczywiście elit, dyplomaty. Z Gdańska też bym chciał wam polecić Katedrę Oliwską, duchowość i muzyka, jedna z najbardziej zwykłych miejsc architektury. To najdłuższy kościół w Polsce, ale największym skarbem jest organy oliwskie. To na Oliwie możemy spotkać. Nie byłem na tym parku oliwskim, nie i nie będę teraz. Oczywiście Gdańsk słynie z dużej ilości amber. To jest no, bardzo popularne w Gdańsku amber jest. Tutaj kupują, ale tak w sumie, czy to jest dobre na inwestycje? Widzimy choinkę koło Neptuna. Neptun wam, jak wspominałem, jest symbolem tutaj Gdańska. O, pamiętam e, Red Line, tutaj był pub, ale nie mogę się go znaleźć. W sumie już tu nie byłem dwa lata na tej starówce, może to dlatego. Tak nie, nie ma po prostu. Nie widzę tego Red Lighta. Mój ulubiony pub, dobrze wspominać dwa tysiące szesnasty rok. Mistrzostwa Europy.
<laughs> Ważne też wspomnieć, że Starówka, miasto odbudowane w sumie było z ruin. To, co robi ogromne wrażenie, to fakt, że większość Gdańska została zniszczona podczas drugiej wojny światowej. W sumie do dziś oglądamy też zdjęcia, efekt pieczołowitej odbudowy. Kamienice ch- chcięto odbudować na Starówce, tak jak były to przed wojną. Na podstawie dawnych obrazów i zdjęć próbowano odbudować. O, polecam Wam też spacer po muzeum, które tam przedstawi Wam dokładnie, jak to było. Oczywiście, czy Gdańsk naprawdę miasto wolności, warte jest do odwiedzenia. Nie da się mówić o Gdańsku bez wspomnienia o Solidarności. To tutaj w Stoczni Gdańskiej. Później się tam udamy, narodził się ruch, którym zmienił historię Europy i przyczynił się do upadku komunizmu. To jest bardzo ważne. Gdańsk zawsze był miastem wolnych ludzi, niezależnych, otwartych, patrzących dalej niż tylko własne podwórko. A tutaj się pożywiłem za dziewięć złotych. Kupiłem sobie takie pączkarni w Gdańsku. Jak jesteście tutaj na centrum, to zaraz tutaj jest koło siedem tego klubu, gdzie po prostu w kręgle możemy, tam się do piwnicy schodzi. Zobaczcie, no nawet dosyć duże kulki, dziewięć, siedem kulek kupiłem za, przepraszam, sześć kulek kupiłem za dziewięć złotych i naprawdę sobie podjadam, są pyszne tutaj. A tu właśnie, to tak wam pokrótce powiedzieć, nie jestem, to jest tak, nie jestem przewodnikiem takim turystycznym, żebym wam mówić, ale oczywiście jeśli chodzi o Solidarność, <laughs> Stocznię polecam do odwiedzenia wam. O, ja już jestem na Wrzeszczu, tego czego chciałem. Duży telewizor, FIFA dwa tysiące dwadzieścia sześć. Pierwszy raz trzeba sobie zagrać. Tu za godzinę płacimy trzydzieści złotych. Jestem, żebym wam wspomniał, Galeria Metropolia, Gdańsk Wrzeszcz, Kolubi, nie wiem jak to dokładnie się nazywa. Tutaj możemy przyjść w gry, sobie pograć. Jest też PlayStation pięć. Zobaczcie, przy jakim wypasie. To jest mój prezent, zegareczek. Piękny zegareczek.
Tak podsumowując, już w tym roku to jest mój ostatni vlog. No, ja już udaję się. Oczywiście jutro mamy wylot. dwudziestego dziewiątego grudnia mamy. No, nowy rok spędzę w Irlandii. Zobaczcie, jakie tutaj za sto osiemdziesiąt cztery euro. Centrum Poznania. Dobry hotel. Zobaczcie, no sto osiemdziesiąt cztery złote, dobre, na Bookingu zarejestrowane. W Polsce jak jeszcze zależy co, czy to kawa, czy tak tam kupujemy, to są ceny drogie, ale tutaj jest, hotele są tanie w Polsce, naprawdę, porównując do Irlandii, tam by było w euro sto osiemdziesiąt cztery, a tu sto osiemdziesiąt cztery złote. Dobry hotel. Jutro mamy wylot o jedenastej. Mam nadzieję, że się dobrze tu wyśpię. Moja dziewczyna była też na Kaszubach. Lecimy oddzielnie, bo ona postanowiła, że jeszcze dwa dni zostanie tu dłużej. A Sylwestra spędzimy razem. No już tak przed wylotem relaksuję się tutaj. Pięknie tu jest. No, moi drodzy widzowie, dziękuję wam za suby, dziękuję, że wy jesteście. Życzę wam szczęśliwego nowego roku, oczywiście ode mnie, bo ten odcinek opublikuję trzydziestego pierwszego, dzień Sylwestra. Pozdrawiam was, moi drodzy. Zobaczcie, jaką cenę tu wydałem. Trzymajcie się i czekajcie na więcej w nowym roku. Życzę wam wszystkiego dobrego i pomyślności. Zestaw śniadaniowy.